Nie upalnie, a po prostu bardzo ciepło i chwilami dynamicznie. Tak zapowiadają się ostatnie 2 dni wakacji, a jak powita nas wrzesień? Sprawdźmy. Klaudia Wiśniowska, witam Państwa. Sobota za sprawą układu niskiego ciśnienia od rana dość pochmurna. Prawie w całym województwie chmury te w ciągu dnia będą generować słaby deszcz, a w centrum województwa mogą pojawić się wyładowania atmosferyczne. Na termometrach od 23 stopni w Płocku do 28 na ziemi siedleckiej i radomskiej. W ostatni dzień sierpnia sporo słońca, a chwilami popada na krańcach wschodnich oraz południowych i od 24 do 27 stopni. Początek roku szkolnego minie pod znakiem słonecznej, pięknej pogody. Opadów brak, a na termometrach do 28 stopni. We wtorek gorąco, ale warunki za oknem będą gwałtownie się zmieniać. Spodziewamy się opadów oraz burz. Druga połowa tygodnia zapowiada się nieco chłodniej. Do zobaczenia w następnej prognozie.